Dzisiaj będę mówił o tym, jaką prawną wpadkę można zaliczyć, kiedy influencera w kontaktach z agencją reprezentuje agent. Zanim jednak zaczniemy, chciałem Ci powiedzieć, że jeżeli w trakcie tego odcinka wpadnie Ci coś do głowy, coś, o co chciałbyś mnie zapytać, przypomnieć ci jakiś problem prawny, z którym zmaga się Twoja agencja, zawsze możesz umówić się ze mną na bezpłatną konsultację pod adresem rozmowa.gajekpartnerzy.pl. A jeżeli potrzebujesz umowy i to tak na wczoraj, musisz to naprawdę szybko ogarnąć, to zapraszam Cię do mojego sklepu z umowami pod adresem sklep.gajekpartnerzy.pl. Właśnie. Wyobraź sobie, że jest renomowana marka, influencerka z rozpoznawalnym nazwiskiem i naprawdę szczodry budżet reklamowy, czyli można powiedzieć, że agencja dopięła wszystko na ostatni guzik. No i tutaj właśnie pojawia się, no prawie na ostatni guzik, bo tym ostatnim guzikiem jest właśnie, czy właściwie było sprawdzenie umowy z influencerką. I to moje sprawdzenie umowy miało być tak naprawdę formalnością i to z dwóch takich zasadniczych powodów. Po pierwsze, projekt umowy przygotował doświadczony agent, spec od influencerów, no więc było oczekiwanie, że no facet wie, co robi w kwestiach umów. A druga kwestia była taka, że no umowę owszem miałem sprawdzić, no ale tak jakby została ona już z agentem influencerki podpisana i kampania ruszyła. Kiedy mam do czynienia z umowami, które już są zawarte, to jeżeli ja muszę je sprawdzić tak post factum, to mam taką bardzo prostą zasadę, że po prostu nie czepiam się błahostek, bo i tak czuję ogromną presję, żeby, no chciałbym powiedzieć klientowi, że umowa jest super i nie dodawać tego, no ale. Natomiast takie umowy już wcześniej kojarzyły mi się z pewnym krytycznym błędem, więc pierwsze co zrobiłem, to wziąłem do ręki umowę i sprawdziłem nagłówek i podpisy na ostatniej stronie. No i niestety musiałem powiedzieć, tak jak poprzednio, umowa jest super, no ale i takie déjà vu. Wszystkiemu winien jest taki jeden, już nie powiem często popełniany błąd, ale spotkałem go już 3 razy, więc mogę powiedzieć, że no, funkcjonuje on w obrocie prawnym. Będę dzisiaj właśnie o tym mówił, co to jest reprezentacja i jak można tą reprezentację zepsuć. Na blogu omawiałem już kwestię udzielenia komuś pełnomocnictwa do reprezentacji. Przykładowo, jeżeli chciałbyś, żeby twój dyrektor kreatywny podpisał za ciebie umowę, to po prostu możesz go do tego upoważnić, udzielasz mu pełnomocnictwa i wtedy nagłówek umowy będzie brzmiał w ten sposób: Agencja YZ, spółka z o.o., ulica Agencyjna i tak dalej, reprezentowana przez pełnomocnika pana Jana Kowalskiego, w nawiasie pełnomocnictwo w załączeniu.
To jest, że tak powiem, standardowa rzecz, zupełna oczywistość. Jak dobrze się domyślasz, określenie stron umowy z influencerką powinno wyglądać praktycznie tak samo, to znaczy przykładowo influencerka Joanna Wpływowa zamieszkała ulica Kreatywna i tak dalej, reprezentowana przez agenta pana Jana Kowalskiego, pełnomocnictwo w załączeniu. Być może zapytasz się, czy naprawdę trzeba opisywać, że agent jest pełnomocnikiem, tak? No w końcu, tak powiem, wieść gminna niesie, że agent to agent i każdy wie, co robi i kogo reprezentuje, tak? To jest pojęcie zrozumiałe, jak to prawnicy mówią, ostre i nie ma potrzeby, żeby jeszcze dopisywać, że to jest pełnomocnik, tak by się mogło wydawać. Natomiast w umowach liczy się precyzja i niedomysły i jakieś branżowe konwenanse, więc jeżeli agent reprezentuje, to powinien to robić na podstawie pełnomocnictwa. I teraz na czym polega ten błąd, z którym się już kilkukrotnie spotkałem? Otóż agencja podpisuje umowę bezpośrednio z agentem influencerki, a nie z samą zainteresowaną. No i teraz pytanie jest, czym to skutkuje. Zacznijmy od tego, że naprawdę nie ma znaczenia, jak w takiej głębokiej prawnej komitywie jest agent influencerka. Być może mają 20-stronicową umowę, z której bardzo duża część jest poświęcona temu, jak i gdzie agent będzie reprezentował tę influencerkę. Natomiast wszystko to jest na marne, jeżeli przy zawieraniu umowy z tobą, z twoją agencją, agent wyraźnie nie wskaże, że działa jako pełnomocnik influencerki, bo jeżeli tego nie zrobi, to po prostu działa w imieniu własnym. Wynika to z tego, że kodeks cywilny nie przewiduje czegoś takiego jak pełnomocnictwo tajne. Albo się powołujemy na to pełnomocnictwo, pokazujemy je, albo liczymy się z tym, że zawieramy umowę po prostu we własnym imieniu. Gdyby agent działał jako pełnomocnik influencerki, tak zwany zastępca bezpośredni, to wszystkie zobowiązania wynikające z umowy miałyby skutek w stosunku do influencerki. Czyli na podstawie umowy podpisanej przez agenta, to influencerka będzie zobowiązana do na przykład wykonania materiałów promocyjnych i przeniesienia praw autorskich do nich na agencję. Natomiast sprawy mają się zupełnie inaczej, gdy agent podpisze w imieniu własnym, ale na rzecz influencerki. On wtedy będzie działał jako zastępca pośredni tak zwany. Co to oznacza w praktyce, żebym tutaj nie wprowadził jakiegoś zamętu? To oznacza, że agent zobowiązuje się, że influencerka wykona wspomniane materiały i przeniesie do nich prawa. To oznacza, że umowa nie odniesie skutku w stosunku do samej influencerki. Podsumujmy to. Jeżeli Jeżeli agent podpisze umowę jako pełnomocnik imieniem influencerki, to tak naprawdę umowa wiąże agencję influencerkę. Jeżeli agent podpisze umowę z agencją i powołuje się na to, że influencerka coś zrobi, to umowa wiąże tylko agencję i agenta. Nie ma skutku właśnie w stosunku do samej influencerki. Pewnie przy mniejszych projektach taka prawna wpadka rozejdzie się po kościach, bo agent wystawi ci fakturę, influencerka dowiezie wynik i po prostu wszyscy będą zadowoleni. No ale wyobraź sobie taką sytuację, że zakontraktowałeś taką gwiazdę internetu, żeby była twarzą kampanii na najbliższe 3 lata. No i 3 lata to jest szmat czasu i relacje influencerki z jej agentem mogą naprawdę ulec znacznemu ochłodzeniu. No i co się stanie, jeżeli to nierozłączne duo nagle postanowi, że ich drogi się rozchodzą? No, w świetle prawa influencerkę z twoją agencją, jak wspomniałem, nie wiąże żadna umowa. Może ona więc bez sentymentu pożegnać się ze swoim agentem i również z twoją agencją. Właściwie nawet z agencją się nie musi żegnać, bo nie ma umowy. Ty natomiast zostajesz z umową i z agentem, który kiedyś zobowiązał się, że influencerka zrobi kampanię, no ale tak jakby nie jest w stanie już tej umowy zrealizować. Więc masz kłopot i w samym środku kampanii tak naprawdę tracisz influencera, który pewnie był umówiony z twoim klientem i był taką ważnym elementem tej kampanii. Żeby ci nie zostawiać z samym problemem, oczywiście życzę ci, żeby taki problem ci się nie pojawił i mam nadzieję, że teraz po wysłuchaniu tego wiesz, jakiego błędu unikać. Natomiast jeżeli taki błąd ci się wkradł, to nie zostawię cię bez rozwiązania. Każda umowa jest do naprawienia pod warunkiem, że jest tylko wola po obu stronach. Z doświadczenia wiem, że jeżeli jest jeszcze jakaś faktura do opłacenia i druga strona czeka na przelew, to wola i porozumienie zawsze się znajdzie. Każda umowa jest trochę inna i może mieć swoją specyfikę, ale generalnie wszystko bym odkręcił za pomocą aneksu. Sporządziłbym aneks do umowy i w aneksie napisałbym taką klauzulę. Ilekroć w umowie mowa jest o agencie, należy przez to rozumieć Jana Kowalskiego zawierającego niniejszą umowę w imieniu i na rzecz Joanny Wpływowej, zamieszkała tu i tu. Pełnomocnictwo stanowi załącznik numer 1 do umowy i dodatkowo pokusiłbym się, żeby na oryginale umowy i aneksie influencerka złożyła swoją parafkę i dopisała adnotację: potwierdzam umowę zawartą moim imieniem przez pełnomocnika Jana Kowalskiego. I teraz ta umowa jest skuteczna w stosunku do influencerki, I, że tak powiem, z prawnego punktu widzenia jest pięknie. Pozostaje mi Ci życzyć udanych kampanii, fajnych zasięgów, no i jeszcze większych konwersji. To wszystko, co dla Ciebie na dzisiaj przygotowałem. Więcej informacji znajdziesz na moim blogu naratunekkreatywnym.pl. Pamiętaj, że jeżeli chcesz ze mną coś skonsultować, to wejdź na rozmowa.gajekpartnerzy.pl, a jeżeli pilnie potrzebujesz pomocy w temacie umów, sklep.gajekpartnerzy.pl. Do usłyszenia.